Hej, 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 z tej strony Grustu. Wracamy do świata kenshi. Będziemy kontynuować naszą oczywiście podróż w nieznane. Plank, to coś mówiłeś, że masz jakąś informację. A no tak właśnie, słuchajcie ludzie, sytuacja wygląda następująco. Byłem w bazie, wziąłem ten zbroję dla Henrietty, no i Mikael mówił, żebyśmy przynieśli jakieś książki, jakbyśmy znaleźli jakieś stare, zniszczone ruiny, to żeby poszukać jakichś książek. I tak, no i tyle mi kazał przekazać. No to skoro tyle przekazał, to no drużyna, musimy ruszyć w to miejsce, gdzie wam mówiłem. Podobno jest mocno niebezpieczne. Jak to jest niebezpieczne? Ja nie chcę, ja niedawno co wróciłam, uciekłam z Holy Nation, a ty mi teraz każesz wysyłać jakieś miejsce? Spokojnie, to nie jest tak, że tam będzie mocno niebezpiecznie, ale jesteśmy w czwórkę, to zawsze ktoś kogoś poniesie, hehe. No nie zapowiada się najweselej, no ale mieliśmy i tak ruszyć te tereny i je zbadać, więc zrobimy to. A, no dobra, to widzimy się po drodze w jakimś miejscu.
Later that same evening.
Zbliżamy się do miejsca, które nie bez powodu jest opustoszałe. Jest wielką rozpadliną, kanionem pełnym mgły. Właśnie, Grustu, dlaczego tu przyszliśmy? No, mieliśmy to miejsce zbadać, ze względu to jest dosyć spora ilość różnych właśnie starych technologii zniszczonego świata. I coś we mgle zauważyliśmy. Pójdziemy to zbadać, no ale skoro to jakieś tu jest niebezpiecznie, no to dlaczego tu jesteśmy? A, dobre pytanie, Henrietta. No, to, tak jak mówiłem, no tam gdzie jest niebezpiecznie, tam może być dużo technologii, które będziemy potrzebowali, a w sumie Mikael kazał nam zebrać, jak znajdziemy jakieś ruiny. Ale to nie możemy ruszyć gdzieś, gdzie nie będzie takich problemów? Moglibyśmy, no ale to co to za przygoda w tym. No. Co, Kamil, chciałeś coś powiedzieć? Ja nie chcę wyjść na nieczułego drania, a ja nikogo nie ratuję. O, tak, najlepiej. No, w Holy Nation też tak robili i później proszę, musiałem uciec. No dobra, dobra, Plank też się uspokój. Nikt nikogo nie będzie zostawiał, przynajmniej dopóki ja jeszcze jestem sprawny. W takim wypadku zbadamy, co tutaj może być takiego. O mój Boże, wy widzicie te ręce? No, to jest właśnie ten problem, o którym chciałem wam powiedzieć. Jaki... Co to za ręce jakieś robocie? Tu jest nawet głowa. No tak, to miejsce jest cmentarzyskiem robotów. Jak to cmentarzyskiem robotów? No bo w sumie roboty... Właśnie, dotarliśmy do miejsca Obedience. Posłuszeństwo wymówiły, że tak to ujmę delikatnie. I behemoty wszelkie zostały zakopane tutaj przez ludzi, zwabione i zasypane.
Bali się własnych stworzeń, więc je zaczęli tu, że tak powiem, składować i zasypywać. Boże, to wygląda okropnie. Ale tutaj jest jakaś ruina. I do niej właśnie będziemy biec. O Boże, co to jest? To jest jakiś gigantyczny robot. Spokojnie, ominiemy go. One nie są zbyt szybkie, powinniśmy dać radę uciec. Tym bardziej te ręce są niepokojące. Spokojnie, one na pewno są niesprawne. Jak to na pewno? To mogą być sprawne? Mogą. To tak, że ich zasypało, nie znaczy, że się nie mogą obudzić. O, dzień dobry panu. A pan może coś ma ciekawego do sprzedania? Masz tutaj nic ciekawego. Ma książki, ale on mówił nam o jakichś niebieskich. O, niebieskich? No dobra, to w takim razie nie te. Ej, jakim cudem masz czkawkę? Jesteś robotem. Mam wirusa oddechowego. Przecież roboty nie oddychają. Wkręcasz coś. Dobra, nieważne, biegnijmy dalej. Ale wszyscy tak jakbyście... No, Plank Henryta, nie bójcie się, nie zginiemy tak szybko. Czyli mówisz, że tutaj roboty wymówił posłuszeństwo? No tak, mniej więcej, bo świat został zniszczony przez szkieletory. Przyczyniłeś się do upadku ludzkości i do tego, jaki teraz świat wygląda? No nie dokładnie ja, no ale tak to wyszło, że poprzednie imperium zostało zniszczone ze względu na bunt maszyn, czy jak to było? Już nie pamiętam, ja się muszę resetować co kilka lat, żeby działać. Świetnie. Ale jest jakiś budynek, czy to ruiny? Tak, to jest jedno z miejsc, gdzie były badania prowadzone. Sprawdzimy, czy jest tu otwarte. No, dobra, to niech tak będzie. W środku mogą być te pająki i roboty. Jak mogą być pająki roboty? No tak, bo jest zamknięte, to może tak być. O mój Boże. Kamil, spróbuj to otworzyć. Ja też ci spróbuję pomóc otworzyć, ale ja jestem za słaby w otwieraniu, więc musisz spróbować sam. To jest niedorzeczne. Może i jest, ale jakże intrantne. No mam nadzieję. Ech, Kamil, jak ci idzie to otwieranie, zamknij się. Ci też zabrał na wypiździejewo górne i teraz otwórz drzwi, Kamil, otwórz. No to się podszkolisz w otwieraniu. Ech, zamilcz.
1 minute, 37 seconds later.
No, wreszcie otwarte. No to idealnie. No, ekipa, to otwieramy. Przygotujcie się lepiej. Bada bim, bada bum.
Kamil, to jakiś humor masz lepszy, bo mi się to udało otworzyć. Okej, wróćcie, wróćcie, bo tak, tamte przejście jest nie halo. Trzeba będzie ruszyć tędy. Kamil, ty ustań tu gdzieś, może będziesz w razie czego strzelał. A my z tą trójką wejdziemy, sprawdzimy, co tu jest. Okej. Jest kilka robotów. One już chcą wyjść, walczyć z nami, więc zrobimy tak, że troszkę ich przestawimy. Znaczy przestawimy. I teraz do walki. No właśnie, to jest ten problem z robotami. One potrafią napierdzielać. Grustu, ty może napierdzielaj z broni też. Jasna cholera, co tu się dzieje? Wyłączcie je, cholera, gdzie jest wyłącznik? Na plecach! Na plecach jest wyłącznik! No walnijcie w ten wyłącznik! O mój Boże! Grustu, gdzieś ty nas zabrał. Wyjmijcie z nich jakiś przedmiot, żeby się nie uruchomiły ponownie. Ja pierdzielę, gdzieś ty nas, człowieku, zabrał, znaczy robocie. Nie, nie, nie narzekać, mogło być lepiej, gorzej. Masakra, ma Henrietta? Daj spokój. A Kamil? <laughs> I mi nic nie jest, ja se strzelałem. No, dobra, Kamil, to pozbieraj z nich części, przydadzą się później. Okej, no to zbieraliśmy. A ty naprawiłeś się? Ta, naprawiłem się. Jak się reszta czuje? Plank? Noga mnie boli. To dobrze, ma boleć. Okej, to teraz co dalej? No trzeba będzie wejść na górę. Przy okazji sprawdźmy, co tutaj jest. Coś znalazłeś przydatnego? No nie, póki co nie, no trzeba będzie wejść na wyżej. No dobra, to wejdźmy. Sprawdźmy, co tam jest. Okej, widzę, że tutaj dostępne. To do walki. Cholera, ale one biją. Okej, jeden wyłączyłem. Ten przycisk przyciśnij. Który? Ten duży! No, mówiłem ten duży. Ach, to jak sobie powalczyliście, to ja chętnie pozbieram. Ach, ja już miejsca nie mam. A ty, Henrietta? No ja mam bardzo dużo miejsca, możesz mi to dać wszystko. Dobrze. Okej, to udało się kolejny załatwić. Świetnie. Podleczcie się, kto musi. Tutaj coś jest? Nie, są stanowiska, w których wynajdywali rzeczy, które teraz nasi chłopcy w bazie w mieście robią. No to co, musimy wejść wyżej? No, niestety.
No to zaczynamy walkę. O nie! Było... Pamiętajcie, ten przycisk duży! Kurde, gdzie ty ten przycisk widzisz? No już wyłączyłem przecież. Jasna cholera! Coż to za przybrzydłości? Gdzieś ty nas przyprowadził. No nie narzekać! Już załatwione, wszyscy żyją. Ja się na to nie pisałam. Ja tam gadanie nie pisałaś się, pisałaś. Proszę bardzo. O, tutaj ile rzeczy zebrane. Można, można. A teraz spróbujemy zobaczyć, co tutaj wszystkiego jest ciekawego. Kamil, bierz się za otwieranie. Człowieku, ty się napraw może. O, masz rację, ale tą twoją pustą makówkę, ile razy mam mówić? Ja nie chcę i nie będę nikogo ratować. Ja już swoje zadanie wykonałem. Ech, nie narzekaj, mogło być gorzej. Jasne. Ech, nie jestem w stanie tu wszystkiego otworzyć. No cóż, Henrietta, spróbuj zobaczyć, co jest po otwieranych rzeczach. O, tu otworzyłem to. Zobaczmy, tu może otworzę. No, kolejne możesz zobaczyć. No nic ciekawego jak na razie, powiem wam. Sporo materiałów. Ale to tak szczerze mówiąc, no nic ciekawego. To ja mam propozycję. Zróbmy sobie to odpoczynek. To jest świetny pomysł, Henrietto. Nie wiem, ilu z was ma łóżka polowe. Powinien każdy z was mieć chociaż jedno. Okej, no ja też mam. Kamil? Chyba wziąłem jakieś. Ja jeszcze pójdę przejrzeć. A ja idę w kimę. Kamil, ty tam próbujesz, zaraz będziesz otwierał następne. To idź, otwieraj to. Dobra. A Henrietta, ty sprawdź resztę, co tu jest ciekawego. Mam te książki! Super, to się przyda, tak jak mówiłem. Bo tam potrzebował Mikael, żebyśmy przynieśli mu. A mam pytanie, a po co to wszystko zabieramy? Bo to są pieniądze, które przydadzą nam się do postawienia bazy. <gasps> Będziemy budować bazę? Tak, dlatego musimy znaleźć dużo materiałów. A, tego nie jestem w stanie otworzyć. To ja chyba już mam wszystko, co tu było pootwierane. O, tu jeszcze. No to czekamy, aż Kamil otworzy resztę tych skrzynek. Łatwo wam powiedzieć. Henrietta, idź się przespać. Tak jest. Henrietta, co? Już wstaję. Tutaj jest sporo rzeczy do zebrania. Idealnie.
To ja zobaczę. O Jezu, Jezu, ile tu książek i różnych ciekawych rzeczy. Się wszystko przyda. Tylko ja zaczynam być troszkę przeciążona, wiecie? Nie szkodzi. Ty masz być przeciążona. Jak to mam być przeciążona do jasnej cholery? Ty będziesz jeszcze kogoś nosić z nas. No jak? Czemu? Bo musisz być silniejsza. Nie, no ja idę spać. Ja dziękuję bardzo za takie rzeczy. Ech, Kamil, jak ci tam idzie otwieranie? Daj mi spokój. Muszę się skupić. No dobra. Dobra, otworzyłem. To weź, bo tamta zrzęda będzie zaraz gadać. Dobra, dobra. Ech, coś tu jeszcze zostało do otwarcia? Chyba już nie. Został tylko ten duży. Dasz radę? No nie, ale mogę użyć narzędzi. A masz te narzędzia? Nie, Henrietta ma. To weź od niej z plecaka najwyżej. To teraz mi się chyba uda. Aha, dobra, muszę <laughs> w ręce wziąć. Trochę mi to zejdzie. Oj, to trochę czasu nam zejdzie. A, przynajmniej chwilę odpoczniemy.
2,000 years later.
No, już my się wyspaliśmy, no. Jak? No, jeszcze chwilę, już ostatnie... O, puściło, dobra. Uuu, sporo? Uuu, sporo rzeczy, że tak wam powiem. Może się to nam przydać. To dobrze, no. Po to żeśmy tu przyszli, jak to mówił Grustu. No. Trochę się obłowiliśmy. Tak? Na pewno? Okej. To co dalej? No, to dopiero pierwszy punkt naszej wycieczki. Sprawdzimy, co to jest tam tych mglistych tych i szukamy następnych miejsc. Niechaj tak będzie. Och, te ręce są... O Jezu, ile tu ich jest! Mój Boże. Plank, spokojnie. O, ja chyba chcę wrócić do Holy Nation, przecież cię nienawidzą. No, może i przeszło. My God. Co tu jest te Obedience? Jeden jakiś wielki robot tu może chodzić, wiecie? Jak co? Czemu? No bo... Mówiłem, że to miejsce nie jest bezpieczne. Nie, wcale tak nie mówiłeś? Nie mówiłem? Mówiłeś, jak tutaj dotarliśmy. A tam widzę kogoś. Ej, my chyba już z nim rozmawialiśmy. O, świetnie to. Możemy mu coś sprzedać z tych rzeczy. Świetny pomysł, Plank. Podejdźmy do niego. O mój Boże! Co to jest?
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
To trzeba zabić. Zanim złoży jaja.
Z tego co ja wiem, to roboty nie składają jaj? A może i faktycznie. Panie kochany, może chciałbym tam trochę trade'a. Co my ci możemy sprzedać? Możemy ci to O, mogę ci to sprzedać? Super, sprzedamy te śmieci. I w sumie Plank miał jeszcze na sprzedaż śmieci. To możemy też... U, już nie. Już mu tego nie sprzedamy. Ale to nie szkodzi. Jedzonko kupmy. Przyda się. Henrietta, ty masz coś do sprzedania, co byśmy mogli opchnąć panu? A, tak średnio najeża. To możemy sprzedać, to się nie przyda mi. I to też. Okej. I co teraz? Ty chcesz to zaatakować? No cóż. Myślę, że naszą powinność jest zniszczyć to. Kto jest za to, żeby strzelić go w ryj? Ja. Ja też. Nie znacie się. Do walki! Jak szybko on zginie? Przy dobrych wiatrach w ciągu 2 minut. Pomóżmy mu lepiej, bo to się źle skończy. O kuźwa! Jak ja to zrobiłem? Co to jest? O, robocik. Zepsuty. Ja nie chcę nic mówić, ale tu biegnie kolejny robot. Ej, chwilę. Czy ja trafiłem wyłącznik przez przypadek? Wow, trochę tu tego jest. Wow. O Jezu, jakiś inny robot! God damn it! Pomóż ta! Ej! Jakim cudem tego pokonałeś? Nacisnąłem na przycisk i się wyłączył. Masz więcej szczęścia niż rozumu, człowieku! Znaczy robocie! Dziękuję. To było straszne. Myślałem, że umrzesz. No, ja wiedziałem, że mi się uda, bo ja wiedziałem, gdzie się go wyłącza. Po prostu nie chciałem was denerwować. Tak, jasne. To masz, tu potrzymasz te rzeczy. I to też ci dam. Okej, to co teraz? No, tutaj jakiegoś robota ubiliście podobno. No, tam jest, zaraz ci pokażę. Może uda się go naprawić. Robota chcesz nosić? A no tak, ty jesteś robotem. Hej, to zobacz, co on tam miał. Pieniądze, jeśli cię to interesuje, i broń. Coś jeszcze? I o, gra trupa. To niech se gra, nie będziemy zabierać nic więcej. Idziemy szukać dalej.
Czy my właśnie zniszczyliśmy? Tak. Ktoś wcześniej musiał go nieźle stłuc. Znaczy się, nasz robocik znalazł wyłącznik, po prostu on się zna na robotach, wie jak je wyłączyć, ale te łapy są straszne. Na szczęście nie działają. Mówiłeś, że mogą działać. No tak, mogą. To co teraz? Teraz to my wracamy do hub. Mamy wystarczająco dużo książek, żeby porobić jakieś naprawy i sporo materiału. No tak, trochę obłowiliśmy się z tego. No, tak się baliście. No bo kto normalny idzie na takie miejsce? No ci, co nie znają, że co to jest za miejsce. No tak. Następnym razem mów, gdzie pójdziemy. Dobra, następnym razem pójdziemy do kanibali. Gdzie? <laughs> Ej, ludzie, a gdzie jest? Gdzie jest Kamil? No, myślałem, że będzie za tobą. Ja myślałem, że będzie za tobą. A ja nie widziałam go, odkąd wyszliśmy ze mgły. Cholera, zgubił się! Mam nadzieję, że dobiegnie jakoś do miasta. Dobra, ruszajmy do tego miasta. Ach, cholera jasna. Cholera, trafiliśmy na tych przydupasów. Szybko, dobijcie ich. O nie! To jest dosyć niebezpieczne. To co robimy? No jak to co? Walczymy! Tam jeden z Fogmenów ich odciągnie trochę, więc bijcie, póki jeszcze mamy okazję. Dobrze, następnego. Okej, to tamten Fogman trochę nas uratował, wam powiem szczerze. Zauważyłam. No to co, to ruszamy dalej. No, zaraz, czekaj, bo ty masz tam guziki porozwiązane. Jakie guziki? Śrubki to się nazywa. A dobra, to śrubki. No to biegnijmy do tej bazy wreszcie. Znaczy najpierw do Mongrel musimy się udać nasi. Zanim dojdziemy dalej. Nie możemy przez Holy Nation przebiec. Mam nadzieję, że Kamil daje sobie radę. Tymczasem u Kamila. Ja pierdzielę, gdzie oni są? Wydawało mi się, że za nimi biegnę. A to byli Fogmeni. O, jestem już w mieście. Może są w którymś barze. Mam nadzieję, że ich tam znajdę. A dobra, tam goni nas jeden. Aaaa, dlaczego z nim nie walczymy? Ej, właśnie, dlaczego z nim nie walczymy? Jest tylko jeden! Z jednym to sobie damy radę, co? No, mam nadzieję. Dobra. A w ogóle co z niego wypada?
Mięso nie nadaje się do jedzenia. Dobra, biegnijmy. Mam nadzieję, że dojdziemy wreszcie do tego miasta. A, kolejne! Nas gonią! O, przestał. A, gonią nas dalej! Ich jest trójka! A, uciekajcie, nie patrzcie za sobą! Jezu, jakie to jest paskudne! A czemu my z nimi nie walczymy? Bo jest ich trójka! A, ratujku! Ej, uciekajmy! Zaraz tu gdzieś będzie miasto! Na pewno? Tak, na pewno! O, dobra, chyba nas zostawiły. Idealnie jesteśmy w mieście. Chyba nas jednak goniły dalej, bo pobiegli. Nie, oni lubią biegać. O, to dobrze. Kamil! O, jesteście! Cholera, gdzie wy byliście? No, to gdzie ty byłeś? Ja szedłem za wami, ale się okazało to Fogmeni. No, a my poszliśmy w tą drugą stronę. Co żeście przywieźli tutaj do tej przeklętą ziemię? Nic? Aha, w takim razie wracajmy do domu. Ja chcę wrócić do domu, a tu jeszcze kawał drogi. Jak się stąd wydostaniemy? Ech. Damy radę, zobacz, oni dają radę. To widzimy się w The Hub.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Gdzie jest Plank? Plank? Gdzieś powinien być, bo musiał na siku. Czemu mi nikt nie powiedział, że on musi na siku? No bo nie zrozumiesz. No, ale bym poczekał. No dobra, poczekajmy na niego chwilę. Niech on się tylko pojawi. Kuźwa. Na chwilę mówiłem. Zaraz będę. Rozporka nie zapiąłem, a już ich nie widziałem za górą. No, jesteście. No, trochę ci zeszło. No, bardzo śmieszne. Dobrze, chodźmy w takim razie do baru. O, po tej przygodzie wypadałoby usiąść i odpocząć. No oczywiście, bar pełny, nie ma gdzie usiąść. No dobra, to pójdziemy odpocząć do naszych, może, Thief Ninja? Do tej wieży. Odpoczniemy, oddamy te książki i wyruszymy. Właśnie gdzie wyruszymy? To zobaczymy, już nie będę was na takie dziwne miejsca. No mam nadzieję, albo chociaż powiesz. Ale może kanibali odwiedzimy? Nie! No dobra, zobaczymy, co tam Mikael wymyśli z tymi książkami. A tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!